Cześć!
Cześć, dzisiaj zrobimy sobie troszkę taki luźniejszy odcinek. Zagramy z Huyen w aplikację Szósty Zmysł Orange'a, to jest taki quiz. I żeby było śmieszniej, to wymyśliliśmy sobie kary, nagrody, także będziemy losować i <laughs> troszkę się powygłupiamy.
Z tego koła fortuny. W aplikacji możecie wybrać sobie przeciwnika albo go wylosować. Ja chcę konkretnie zagrać z Marcinem, dlatego po prostu wpiszę jego nick. Marcin spacja uśmieszek.
Marcin był zajęty.
No, <laughs> chciałam się zapytać, skąd ten pomysł. I później wybieramy poziom trudności. Są trzy do wyboru: łatwy, średni oraz trudny. Wiadomo, że im wyższy poziom, tym pytania są bardziej skomplikowane, ale jest więcej punktów do zdobycia, więc wybiorę trudny. I mamy pięć kategorii. Rozrywkę, szósty zmysł, czyli ciekawostki, biznes, telekomunikację oraz I T. Ja wybiorę moją ulubioną kategorię szósty zmysł.
Mi teraz wyskoczyło powiadomienie, że ktoś chce ze mną grać.
Puścimy sobie muzykę, żeby po prostu zagłuszyć komentarze drugiej osoby. Więc puszczam, zakładam.
Dobra, ja zaczynam pierwszą rundę.
Round one.
Rozpocznij. Ile wynosi na świecie najwyższy rachunek za telefon? Wszystko jest w innej walucie, żeby było śmieszniej. Wątpię, żeby dało się przekazać pięć milionów złotych. Obstawię dwieście jeden tysięcy dolarów, jako że to nie jest okrągła suma, a dolary są popularną walutą. Kto wysłał pierwszy emotikon popularną dziś buźkę? Oglądaliśmy ostatnio ten dokument, także Scott Fahlman w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. I to była, to była taka klasyczna buźka bardzo, czyli dwukropek, myślnik i nawias. Um, okej. Jak się nazywa obsesja na punkcie bycia umięśnionym? To się nazywa bigoreksja. Bigoreksja. No niezły start. Już.
Trzy poprawnie. Ojej. <laughs> Nagroda jest prawie w swojej kieszeni, chyba że pytania były bardzo proste.
E, były proste.
Rozpocznij rundę. Ile wynosił na świecie najwyższy rachunek za telefon?
A, to nie było proste. <laughs> To strzeliłem.
No, wszystkie te kwoty brzmią bardzo absurdalnie za telefon. Biorę pierwszą absurdalną odpowiedź.
Wiesz, czemu strzeliłem dolary? Bo to popularna waluta.
Nie wiem, dwieście jeden tysięcy dolarów? Za to można dużo rzeczy <laughs> kupić niż tylko rozmawiać z kimś. <laughs> Strasznie. Kto wysłał pierwszy emotikon, popularną dziś buźkę? Był to Scott Fahlman. Jak się nazywa obsesja na punkcie bycia umięśnionym? Muskulia, anoreksja, bigoreksja, hiperdencja. Jest to po prostu bigoreksja.
Remis. To ja proponuję, że <laughs> obydwoje wygraliśmy.
Obydwoje wygraliśmy.
No, kręć kołem.
Kręcenia kołem.
<laughs> Wygramy cały.
Wygrany staje się przegranym, czyli obydwoje przegraliśmy.
<laughs> Naprawdę?
No, losuj co przegraliśmy.
Czyli co, obydwoje karę dostajemy?
Tak, obydwoje dostajemy karę.
Takie zasady gry ustalasz?
Tak zasady gry, no.
<laughs> Dobra, teraz ty zakręć koło. Smaczny ser pleśniowy i niedobry ser pleśniowy.
<laughs> Niedobry ser pleśniowy.
To obydwoje zjemy ten niedobry.
Dobra, idę po sery.
<laughs>
Mam niedobre sery. Ogólnie dwa różne dla urozmaicenia. Wiecie, zawsze jak jesteśmy w sklepie, to kupujemy parę różnych e, dla e, testowania i po prostu część okazuje się bardzo niesmaczna, niesmaczna, przynajmniej taka, do której nie dojrzeliśmy, także wybieraj.
Wiesz co, one brzydko pachną strasznie.
Ten, ten, ten pachnie jak śmierć. Smacznego.
Smacznego.
Mm, piesku, pieskowi nie dam.
O!
Pieskowi nie dam, bo się boję mu dać.
Jeszcze mi wypada. On jest taki nie do końca słony, ale jeszcze ma taki słodkawy posmak. Chcesz do końca?
No, dziwne.
Wiecie, raz zjadłam e, <laughs> taki ser, który nie zauważyłam, był przeterminowany. <laughs> Dopiero później e, okazało się, że był przeterminowany.
Dobra.
Ale właśnie smakował jak ten, dokładnie jak ten.
Dobra, zjedz i gramy drugą rundę. <laughs> Mm, poszło nam dobrze w pierwszej rundzie, teraz y, znowu nam trudne. I niech będzie znowu szósty zmysł, bo po prostu jest, mm, jest ciekawy.
Round two.
Jedyny europejski ptak, który potrafi chodzić po pniach drzew z głową w dół, to sójka zwyczajna, kowalik zwyczajny, wilga zwyczajna, dzięcioł czarny. To będzie strzał. Hmm. Kowalik zwyczajny. Kiedy wyemitowano pierwszy odcinek Klanu? Co to za pytanie? No pewnie już dawno. Pewnie albo pierwszego września, albo dwudziestego drugiego. Hmm, może pierwszego. Kiedy otwarta została pierwsza przychodnia dla osób uzależnionych od gier i internetu? No gry są już od bardzo dawna. A kiedy mogła powstać taka przychodnia, która by leczyła osoby uzależnione? Hmm, dwudziesty szósty.
Już? Tak źle ci poszło?
Wystarczy, że odpowiesz na jakiekolwiek dobrze, ja już mam karę. <laughs>
<laughs> Jedyny europejski ptak, który potrafi chodzić po pniach drzew z głową w dół to... Yy, no, absolutnie nie mam pojęcia.
Hmm. Za to się zaraziłam ziewnięciem od Zuzi.
Mm. Obstałem, że, że strzeliłaś dzięcioł, jako że dzięcioł chodzi ogólnie po drzewach. Dlatego ja strzelę z kowalik. Aha, a nie, nie strzeliłaś dzięcioł, ale ja trafiłem.
Kowalika? Dlaczego kowalika, no?
Strzeliłem, strzeliłem.
<laughs>
Kiedy wyemitowano pierwszy odcinek Klanu? O Boże. Strzelę, że dwudziestego drugiego, a roku nie mam pojęcia. dziewięćdziesiątego siódmego to jest... Znowu trafiłem.
Dlaczego?
No trafiłem.
Dlaczego dziewięćdziesiątego siódmego?
<laughs> Strzeliłem po prostu. dwadzieścia pięć procent szansy. Kiedy otwarta została pierwsza przychodnia dla osób uzależnionych od gier i internetu? dwa tysiące drugi jest bardzo odległą datą w porównaniu do reszty. Kiedy otworzono? No już wtedy były, ale myślę, że trochę później, dwa tysiące ósmy.
Nie, niemożliwe.
No,
Wszystkie pytania prawidłowe i sobie strzelałeś tak po prostu?
no wiesz, intuicja to nie do końca strzelanie.
No jak? Smutno.
Nie, no z Klanem to już był sto procent strzał i z Sójką też. To, to trochę, nie wiem, intuicja. dwa tysiące drugi wydawało mi się za wcześnie, bo wtedy jeszcze tak, wiesz, nie było jeszcze takiego problemu, jak jest teraz i...
Dobrze. Gry, gry od zawsze istniały i dwa tysiące drugi
Tak, ale jak, jak było Atari i konsole same i tak dalej, to jeszcze...
to są lata dziewięćdziesiąte.
Tak, ale wtedy jeszcze nie było tak wielu ludzi uzależnionych i, i nie wiem, nie było to tak poważnym problemem, jak jest teraz. Dobra, w każdym razie ja wygrałem,
No.
ale były trudne pytania teraz. Stek i sucha bułka.
<laughs> Więc ja dostanę suchą bułkę. Dobra, to zrobię ci tego steka. Proszę, to jest twój stek. A ja mam bułkę.
No, dzięki. Ale nieźle wygląda. Takiego lubię najbardziej. Przykro mi, mogę ci dać kawałek steka, jak chcesz.
No, no nie na tym polega gra. Mmm, jaka dobra bułka. Mm-hmm. <laughs> Chyba szef Ramsay mówił o tym, jak dotykać. Jak tutaj, to znaczy, że jest taki surowawy, jak tu, to znaczy, że...
On tu pokazywał.
Rare is here, opposite the palm, at the top. Medium is there, and well done is at the top of your wrist.
Nie powiem, ucztę miałam przed nią.
A teraz ty wybierasz.
Dobra, niech będzie rozrywka.
Round three.
Kto był gwiazdą i gospodarzem koncertu Solidarity of Arts w dwa tysiące czternastym roku? Nie mam pojęcia. Nie wiem, może Leszek <laughs> Możdżer. Niestety. Przykład rozszczepienia światła to... O. E, no tęcza jest przykładem rozszczepienia światła. Powstanie obrazów w soczewkach to nie. Powstanie obrazów w lustrze to też nie. Żarzenie się włókna żarówki. Tęcza. Które miejsce w rankingu W T A zajmuje Agnieszka Radwańska? Listopad dwa tysiące szesnasty. Nie mam pojęcia, ale pewnie pierwsze, skoro jest to pytanie. A jednak nie. Hej, już.
Kto był gwiazdą i gospodarzem koncertu Solidarity of Arts w dwa tysiące czternastym roku? Marcus Miller, Esperanza Spalding, Esperanza Spalding. Spodobało mi się imię. O!
Ja strzeliłem Leszek, pomyślałem. <laughs> Nie wiem. Mo- może wiesz.
<laughs> Polski rodzimy. Czekaj, czekaj, czas mi leci. Przykład rozszczepienia światła to żarzenie się włókna, żarówki, tęcza, powstawanie obrazów w soczewkach, powstawanie obrazów w lustrze. Yy, rozszczepienie światła, no to po prostu jest tęcza.
No, rozszczepia się na wszystkie kolory.
Które miejsce w rankingu W T A, World, coś tam, nie, dobra, <laughs> zajmuje Agnieszka Radwańska. Skoro Agnieszka Radwańska to tenis. Na pewno wysokie, yy, ale czy pierwsze, drugie? Trzecie. Hmm.
Mm. Czyli wygrałaś.
Ciastko czekoladowe i ciastko drożdżowe beznadziejne.
Ciastko czekoladowe.
<laughs>
Dobra, proszę, tu masz swoje pyszne ciasteczko czekoladowe.
Moje ciastko. <laughs> Dzięki.
A ja mam suche ciasto drożdżowe.
Hmm. Lubię nagrody w tym konkursie.
A ja swoje ciasto mogę dać pieskowi, bo nie ma czekolady. Ale huyen swojego ciasta nie może dać, bo czekolada jest trująca dla, dla psów. Zawiera teobrominę, tak?
Mhm.
I teobromina jest po prostu trucizną dla psów. Nawet mała ilość. Dlatego pamiętajcie, nigdy nie dawajcie psom czekolady.
Zwłaszcza takiej, która zawiera dużo kakao.
Tego ci nie wolno, Zuzia. To na koniec dajmy poziom trudności trudny i niech będzie szósty zmysł.
Round four.
W którym roku został stworzony projekt telefonu komórkowego mieszczącego się w ludzkim zębie? W dwa tysiące drugim roku. W którym roku został wysłany pierwszy emotikon, popularna dziś buźka? To było w latach osiemdziesiątych, dokładnie w osiemdziesiątym drugim, przez Scotta Falama. Ilu noblistów otrzymało Nagrodę Nobla z więcej niż jednej dziedziny? Dwóch otrzymało z dwóch różnych dziedzin. Była to Maria Skłodowska-Curie i Pauling.
O kurde, na wszystko wiedziałaś?
Po tym ciastku słodko mi. <laughs>
Kurczę. W którym roku został stworzony projekt telefonu komórkowego mieszczącego się w ludzkim zębie? Miniaturyzacja postępuje, więc... Mm, hmm. dwa tysiące dwunasty to za późno na pewno. Na pewno powstał wcześniej taki projekt. Na pewno nie jeden, obstawię dwa tysiące drugi. No. W którym roku został wysłany pierwszy emotikon popularny? No to o tym już dzisiaj <laughs> mówiliśmy akurat. W osiemdziesiątym drugim. Ilu noblistów otrzymało Nagrodę Nobla z więcej niż jednej dziedziny? Yy, dwóch. Yy, Maria Skłodowska-Curie z fizyki i z chemii. I jeszcze ktoś dostał yy, z, nie pamiętam kto, pokojową Nagrodę Nobla i jeszcze jedną z dziedzin, z chemii chyba, tak? Z chemii. A jak się on nazywał?
Tak, Pauling.
Pauling. Ja wygrałem ogólnie grę, ale jako że gramy rundy, no to teraz ten, obydwoje wygraliśmy. <laughs> No dobra, no to jedziemy.
Tak.
dziesięć minut masażu barków i jedna minuta... A, tylko tak, ale gilgotki stóp nikogo nie dotyczą.
Gilgotek stóp.
Także sobie nawzajem wymasujemy barki później. Dobra, do tego już wam nie będziemy pokazywać. Osobiście wam powiem, że naprawdę fajnie można sobie porywalizować w tej aplikacji. Można porównać do e, milionerów, czy jeden z dziesięciu tak przeciwko i mobilnie. <laughs> Także, także naprawdę fajnie.
Tak, a poza tym graliśmy też sobie trochę wcześniej i na jakieś pytania, jak nie znaliśmy odpowiedzi i odpowiedzi były takie zaskakujące, to po prostu googlowaliśmy to i czytaliśmy o tym, więc y, można się ciekawych rzeczy dowiedzieć, fajnych ciekawostek.
Tak, można się czegoś nauczyć.
Mhm. My mieliśmy takie oto nagrody z koła fortuny, <laughs> ale jeżeli jesteście studentami, to przewidziane są dla Was inne wartościowe nagrody, takie jak na przykład płatny staż w Orange Polska, wysokie nagrody finansowe w finale, wypasione telefony komórkowe, kamery, roczny dostęp do Spotify. Jeżeli będziecie grali z takim zaangażowaniem, to spokojnie dogonicie tych topowych graczy um, i wygrywać możecie co dwa tygodnie.
Tak, więcej szczegółów na temat nagród i zasad znajdziecie tutaj. A my już Wam dziękujemy za oglądanie. Zrobimy sobie masaż barków i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.
Pa! No sprytny jesteś, dałeś ciasto drożdżowe, które nie lubisz.
Nie, tak serio, wiesz, jest całkiem dobre.
No dobra?
Wezmę Zuzię na górę, żeby widzieli, jak sobie zajada.